Był to kolejny zwykły dzień w Payday 2, a dzisiaj przejdziemy kolejną emocjonującą misję w naszej kampanii, w naszej karierze, czyli Hell's Island. Generalnie jest to misja, gdzie będziemy odbijać Baina, prawda, Robuch?
Tak. No.
I jako że nigdy nie zrobiliśmy, no to standardowo przejdziemy na najwyższym poziomie trudności, na Death Sentence, na One Downie. Graliśmy też na jakimś wysokim poziomie, z tego co pamiętam, Robuch, bo ja tam widzę, że mam większość zrobionych.
My jakieś achievement tu robiliśmy chyba, nie? Z uwalnianiem wszystkich więźniów, czy coś takiego.
No, coś robiliśmy. No, chyba tak. Ale teraz typowo pod najtrudniejszą tam.
Ale to było dawno.
Nieprawda.
Dawno i nieprawda.
Ja mówię, ja czekam na No Mercy, bo zabawa.
Czyli generalnie Kingpin i lecimy.
Tutaj końcówka będzie na czas. Tam trzeba się skupić.
Aj tam.
A tak.
No ogólnie taka porada, tam sporo obiektywów, wiesz, Loki się nie ruszy, dopóki nie wybijesz.
A właśnie, my tu po raz kolejny spotykamy Loka też, nie?
Co nie?
Osobiście.
To on będzie fajnie w ścianie schodził, co nie wiesz.
Ach, Lok, dobra.
I Bane, nie?
Lok będzie
Locke i Bane razem.
Misja ogólnie jest długa, czy taka raczej krótkawa?
Raczej szybka chyba, co?
Zależy.
A nie jest jakaś turbo długa ta misja, no bez przesady.
Dobra, lecimy.
Znaczy, ona będzie długa, jak nam będzie szło tak jak na Henry z roku. <laughs>
No.
Ale to drobny szczegół.
Nie, no dobrze nam poszło ostatecznie.
No, bo Amkary wykierowały, no proste.
O, słyszymy dentystę, jak tam gada.
A nie wyjdzie, to bierzemy 3 do kary.
A no tak, zapominam, że ten...
To jest...
Chodźmy termite szybko brać.
Weźcie Fermite'a, będzie trzeba go wypić potem.
Dokładnie.
O kurde, ale nuta od razu wpadła.
No i najlepszy spot do chowania się, legitnie tutaj, to jest jedyny spot.
Tak.
Że tutaj? Pod tym czymś?
Tak, to jest jedyny spot, to jest jedyny spot.
Tak. Jedyne miejsce, gdzie się możesz skitrać i być jako tako bezpieczne.
No widzisz,
Tak.
Mamy i tak, musimy przetrwać, tak?
Nie ma innych.
czyli jakieś protipy jednak macie. <laughs>
No, no.
Nie no, no mamy, no.
No, no
Znaczy
Na ogół nie plątaj się, bo tutaj będzie potem na czas.
mamy. A ja potrzebuję jak coś tego, jednego covera, co nie?
A też konwerciksa.
nie wiem, nie powiedziałem, że to się opłaca, bo oni się mogą tu zablokować i potem jak
O, poddaj się.
Nie obchodzi, błagam cię.
będzie kogoś trzeba... Ale nie, jak kogoś będzie trzeba tradeować, to potem ten konwert tutaj nie zginie i zostanie tutaj coś
Nonsens, dawaj mi covera, nie ma, nie słucham takich rzeczy.
Co ty mówisz? On przecież z nami idzie, no przecież on się...
No, tak, dokładnie.
To jest nasz żołnierz, nasz człowiek, no.
To jest nasz ziomeczek. Dajcie mi
No.
Ale to mu nawet nie zapłacisz za tą posługę.
gościa do otegowania.
No, co z tego, że nawet minutę jeszcze nie jest...
Proszę mi, dajcie mi niech...
<laughs> Na pewno będzie lojalny i z nami pójdzie i tak
Potrzebuję byczka, chodź tu ktoś.
Jak
No, ona będzie...
dalej.
będziesz stał na środku, to dostaniesz, ale w łeb. Tak się tylko...
No.
Ono tu, no to...
Chodź, w drugiej sekcji masz lepsze miejsce na konwerty, patrz.
Masz lepszy konwert.
A, no dobra.
Chodź, chodź, pokaż, tam są lepsze konwerty.
Dobra, stawiaj mi tutaj pastę.
Kurwa, jak tu napierdzielają. Nie wiem, gdzie tu się ustawić. O, dobra, mam.
Chodźcie tutaj, chodźcie już tutaj.
Myk.
Robuch, a to można było zjeść albo
Bladi.
No bo czekaj, no chcę konwerta zrobić.
wypić, a ty zmarnowałeś. Wstyd.
<laughs> Możesz to zliczyć.
Naprawdę.
Już idę! Musiałem konwerta zrobić.
Fuj, wiesz, że te kraty mogą ci dać ej. Ty w ogóle nie myślisz o takich
Dobra, już jestem.
Skakujemy!
rzeczach.
Jak coś nie wziąłem Blue Torcha, bo zapomniałem.
Konwert tutaj.
Znaczy nie wiedziałem skąd.
Już niepotrzebny nam.
Całe szczęście.
Konwert przy stoliku.
No, gdzie jest bain? Gdzie jest bain? Gdzie jest bain?
A i trzeba go teraz znaleźć.
Bladi, chodź.
0402. 0402. Zrobiliśmy to szybko.
Bo mam konwerta tutaj mam.
W ogóle jakoś ciszej cię słychać, Wieszak.
Wiesz,
Bladi już
Co ty,
jak...
ma.
ściszyłeś się?
Bladi już ma. Co? Kto?
Co?
Kogo?
Kto się ściszył?
Ciebie, Wieszak, ciszej słychać jakoś.
Nie, jest lepiej już?
Nie, dobrze go słychać.
Nie, trochę podgłośnię.
U mnie tak samo, więc nie wiem, o co chodzi.
Jakiś problem, bo ja normalnie się to wszystko tak samo.
No ja cię cały czas tak słyszę.
Się co najwyżej przesunąłem do tego, do mikrofonu bardziej.
Dobrze.
Dobra, podgłosiłem cię trochę.
Ten Daniel.
Nie no, nie rób tego autystycznego dźwięku, miej standard.
Nie umiem takiego autystycznego
Kurde, jaki ten rozpiździec
A, rób.
dźwięku nawet, więc.
widzę znowu.
Są dymy.
Nie no, ale Robuch mi tu pastę zmarnował, no i jak ja to potem wypiję, czy tam zjem, no.
Bardziej taka solidna, więc powiedziałem, że jak już to zjeść, wiesz, zagryzka.
<laughs> Ta, no tak, do piwa idealnie.
Ach, pamiętacie, jaki bain tu rozpiździec zrobi?
No ta, no Bain po prostu
<laughs>
Bo bain to jest...
ten, odpali...
Tak, a ile musimy czekać do jego uwolnienia się? 30 sekund?
30 sekund.
Dobra.
Nie no, bo bain po prostu injektor odpali.
<laughs> Licza użyje.
No właśnie, Benny Jack to odpali, nie będzie problemu żadnego.
Ale wiesz, on własnymi rękami buldożerowi głowę wyrywa, czy nie wiem co tam jakieś...
Ja bym na jego miejscu zrobił dokładnie to samo. Znaczy tą zielonego zobaczył.
Bain tutaj...
Wyrwę ci kurwo serce.
<laughs> Nie no.
Yeah!
<laughs>
<laughs> Ja powinienem udawać Jabłonowskiego, tak szczerze. <laughs> I mnie dojebaniem pasuje idealnie.
Dobra, 0,3 sekundy.
Bain im robi to, co Jabłonowski grozi, nie? <laughs> Że zrobi.
No, no tak.
O pa, jak ruszył. <laughs>
No.
No bo on jest tutaj ten, wojownikiem.
Genji sam zmienia biegi, no mówię ci.
Ała, ale klepanko.
Dobra, idziemy. No i widzicie, strażnicy chodzą za nami, no oni wiedzą, co się dzieje.
Pamiętaj.
O, zobacz, tu są niuki z tamtej misji.
Nie, o to chodzi,
To kradliśmy kiedyś.
że oni się tam nieraz blokują po prostu, to jest głupie.
Bladii, tu mamy głowice nuklearne, które kiedyś kradliśmy tam z tyłu.
Nienawidzę laundry roomu.
<laughs> O, zobacz, buldożer z, nie wiem, zmasakrowany.
Widzisz, że głowicę mamy? O kurde, taka tu sieka się była.
Ale to nie są zielone, a nie.
No i to wszystko zrobił właśnie bain, on jest takim zabijaką.
Nie są zielone, więc wiesz.
Daj, to bez broni.
No.
Ej, czy ja mogę przez tego... Ej, ja przez tego dozera mogę skoczyć na pralki.
<laughs> Bez dozera?
Odkryłeś legendarny
A, rzeczywiście.
<laughs> Po dozera można chodzić.
sekret Paydaya. No.
Bladii,
Skoczę?
To
widzisz to?
Mogłem...
jest legendarny sekret Paydaya, nikt nigdy tego nie odkrył.
Nie.
Nie, no już o tym wiedziałem po prostu, to jest... Jakby tego nie zmyć.
U buldożerka na kolankach.
Tak samo jak wiecie, ja potrafię, ja ogólnie...
Zobacz, Soli, jak to wygląda.
Chodź do wuja, wuja po wuja. No wyglądasz jak... Ty lewitujesz na jego kolanie. Boisz się po prostu złego dotyku wujka.
<laughs>
Czy tam proboszcza, jeden.
Ej, popatrz! Ja normalnie mogę wejść po nim, ja nie muszę wskakiwać. Widzisz to?
Tak.
Dobra, jeszcze 15 sekundek.
<laughs> Ciekawe.
Ten dozer identyfikuje się jako schody, zostaw go w spokoju.
No właśnie, dajcie mu spokój, co przeszkadza?
Ej, ale on jest naprawdę schodami, możesz po nim wejść, nie musisz skakać. <laughs>
Można po nim wejść elegancko, schody to schody, no.
Tak. Znalazł dla siebie zastosowanie, a tobie dalej to zajmuje tyle czasu.
Przestańcie męczyć.
Znalazł swoje przeznaczenie.
A ty co, dalej w ten komputer grasz?
O, masz.
Wiesz, bardzo podobnie do tego składzika wbiliśmy.
Ale i Paydaya nawala. Klucze do bramy.
A, klucze do bramy.
O, turet.
To jest więzienie, Bladeuszu. Ej, patrz, ma...
Zajmij tego, dzięki. Do widzenia, chłopaki.
O. Ma kosz na śmieci na
Na razie wyjdzie.
Nie no, musieliśmy turet rozwalić, to było silniejsze od nas.
głowie.
Właśnie tu najlepiej, tu trzeba biec jak najszybciej tak naprawdę.
Ej, a gdzie jest Bane ogólnie, bo nie wiem, no jakby cały czas sprawdzamy.
No i tutaj... No, on już przebiegł.
Nie no, on osiągnął już Victory Royale, nie? Pokonał Kento.
<laughs>
<laughs> No zobacz, no mówię ci.
Nie no, nie spoileruj, zaraz zobaczymy, jak pokonuje Kento.
Wiesz, wygrał Battle Royale 100 na 1, co nie?
Chodźcie, Bloody, Bloody do środka.
Bladi, chodź. Dobra, Bladii, pociągnij za wajchę, Bladii.
No chodź tu. Nie, niech on sobie, ja pociągnę. Zanim on to zrobi.
Dobra, patrz, patera, patera, patera. Dobra.
Dobra, dawaj, otwieraj to.
Pa!
Victory Royale.
O bogowie, ale walka.
Pa, widzisz to?
I patrz, Lok w ścianie, Lok był w ścianie.
Kento zmasakrowany również.
Ej, co on tak pada? Niech on wstaje.
No bo go trochę, wiesz, jemu wstrzyknęli te...
Pozamiatało nim trochę generalnie.
Turbowało mimo wszystko.
Lok bierze starego na plecy.
Dobra, Lok, co się dzieje?
No wynosi go.
Ej, widzicie to co? A ja widziałem przed chwilą, jak on znowu leżał.
Najebany to do domu, no czego nie rozumiem.
A dobra, bo musimy iść, nie?
No ja tu czekam, chłopaki, co nie?
No to idźcie. Ja
A nie
Właśnie, to jest na
konwerta muszę
będzie trzeba...
czas.
złapać.
Musimy osłaniać Loka.
O, ups, nie chciałem tak tego rozegrać.
No Lok, zasuwaj, mamy 4 minuty, byczku, na co czekasz?
No chyba nie trzeba popędzać, co nie? On sam tu przyjdzie.
Ty!
Nie, on tam.
No, nacisnę trójkę, gro proszę.
Ej.
Czego tam siedzisz?
Konwerta chcę złapać, baranie.
Potem sobie złapiesz konwerta.
No właśnie, potem się złapiesz. Moje konwerty, patrz, cały czas żyją i walczą za mnie.
Dla ciebie.
A.
To jest bardzo dobre określenie, bladii.
<laughs>
To jest bardzo dobre określenie.
No! <laughs>
O, dźwignia, przełącz.
Kuźwa, no ale strzelajcie, nie tak stoicie przy tej wieży jak barany.
Ja dźwignię
No ja,
No
ciągnąłem, gościu.
a ja strzelałem.
dźwignię. A reszta to co? W chuja walicie, kurwa.
No dobra, co tam strzelać mamy? Bez przesady, przecież nic się nie dzieje. <laughs>
No nie.
No a teraz to będzie trzeba czyścić, bo on
O kurwa!
Dobra,
się nie...
Tak.
tu chyba będzie chyba ostro.
Gdzie ja wpadłem?
Ja pierdolę.
No to już tam nie wyjdziesz już stamtąd, robię.
Robuch, wypadł stamtąd.
<laughs> Kurwa,
Dobra, chodź.
Robuch.
Wypadł, bo tu będzie trzeba przeczyścić.
ja sobie tak <laughs> na chillku i spadłem, nie?
Wiesz, jak przydaj się na coś, postaw mi tu meda.
No, tutaj meda będzie na pewno trzeba postawić.
Nadchodzę.
Bo tu będzie chyba ten.
Obok agregatów masz.
No.
Z prądem, moje ulubione.
<laughs> Alkohol, herbata z prądem. Znaczy piwo z prądem w sumie.
No.
Bo tyskie.
Mniam. No tak.
To nie było jakoś tak, że to ta końcówka była mega taka hardkorowa?
Dobra, oczyścić region.
No właśnie trzeba mu strzelać. Ogólnie im szybciej tu wybijemy przeciwników, kiedyś tu będzie czyściej. Czy on się ruszy, co nie? Znaleźliście już
Uwaga.
Tutaj jest, tutaj, tutaj.
tu... Ej, macie już tu gówno do hakowania?
No mówię, tutaj.
Ruszaj się, Lokę,
Ja musiałem wziąć
O
proszę.
apteczkę.
kurde.
Za wolno strzelasz, szybciej. No, Cloaker, weź go strzel. Dziękuję.
Lokę, proszę. Idzie. Dobra, Lokę się ruszy.
No słuchaj, no.
O, dobra, super.
Bane swoje waży, no.
On nie niesie, ale on nie niesie robucha na plecach, no.
No właśnie, daj mu spokój.
<laughs>
Ja w sumie nie mam trochę amunicji, muszę przyznać, bo trochę się...
Oczywiście nie może się...
Solid, weź się przydaj. <laughs> Co to stawam?
Nagrywki
To się przydaj, to się kurwa przydaj.
się nie obejdą bez wyzywania robucha.
No nie, no to...
Tak, no to jest standard, no już chyba
<laughs>
Ammo bag tutaj leży, proszę brać.
tradycja, uwaga!
Proszę się częstować.
No, pierdalać.
Kurde no.
Dziękuję.
No.
Słaniać mnie, byczki.
Hakieruj.
O.
A, wywalił się. Ma.
No, ale zdążyłem sakrać przynajmniej.
Cześć, hak.
Dobra, snajper.
A to...
Gdzie to ammo?
Panowie, ale proszę wyjść. My tutaj rannego eskortujemy. Konwencja genewska, proszę opuścić to miejsce.
Ty rozstawiłeś, a tutaj jest tak skitrane.
Sugestia
No bo tutaj jest cover jako tako. No nie będę wam go kładł pośrodku niczego, no.
No co?
Takie rzeczy się kładzie raczej z głową, no.
Nie, tylko go praktycznie w apteczce schowałeś, więc nie widziałem.
O bogowie, co tu się stało?
To praktycznie.
Dobra, wiesz jak wykieruję.
Ładnie jest odstęp. Jest zachowana przestrzeń. COVID.
Ej, masz jeszcze jedną tą torbę? Robuch?
No, już kładę.
Kładę. Na dwa położyliśmy świetnie.
Dobra, dzięki. Bo tutaj taka zadyma porządna jest ogólnie.
Idź, zostaw mnie w spokoju! Dziękuję.
Dobra, bo dymy się kryją.
Tak, tu są takie dymy, że dymy.
Czas strzelać. Lewy przycisk myszy, lewy przycisk myszy.
Cały czas trzymam, spokojnie,
Dzięki za poradę.
Są trzy minigany. Nie no, dwa.
Spokojnie, Solid, ja ci trzymam jako tako tempa, w przeciwieństwie do nich. <laughs>
No błagam cię.
Dobra. Możecie... Czemu tu jest kurwa dozery? No, wyjść.
Bladii, rozstaw tu mini apteczki.
Chłopaki, biegnijcie już do escape'a powoli. Lok już idzie.
Ale jak tylko będę miał injektor, to muszę killami sobie cooldown skrócić.
Ja też injektor, czekam na injektor.
Dobra, panicz to.
Macie wszystkie moje flesze, jedźcie je. Bierzcie i jedźcie z tego wszyscy, to są bowiem flesze moje.
Wow, myślałem, że crasha dostałem i tak się przycięło lekko.
I się zabił wtedy.
Dobra, dawaj, nie wygłupiaj się, Robuch. To jest już ostateczny moment.
Dawaj, ze starym na plecach ucieczka.
Wow, to... Wow, przeważnie z tym segmentem mieliśmy problemy. Wow, to poszło łatwo.
Oh yeah!
Nie no.
Pięknie.
Łatwo! Ja cię
Poszło lepiej niż Shackleton.
Łatwa ta misja była.
kręcę i to... Ej, przepraszam bardzo, wykonaliśmy to w 12 minut.
Łatwa ta misja, byczki.
No.
Poszło to lepiej niż Shackleton.
No poszło to mega dobrze.
No ale Shackleton do Achieve był, nie?
<laughs>
To co innego.
To też jest achievement.
No tak, ale wiesz, o co chodzi.
Nawet więcej.
Teraz no mercy! Tak! W końcu mogę zabijać, mogę się poczuć.
No mer.
Tera No Mercy będzie kolejne. O.
Łatwo.
Ferb, wiem, co będziemy dzisiaj robić.
Jest Co bierzemy, Solid?
No Mercy, jej!
Dawaj, dawaj izmy.
Ja sobie wezmę tego mojego builda
Dawaj izmy.
A się co?
na hakera.
Izmy? No to dobra, no to Izmuś, Shitmusia.
No nieźle.